Zobaczyć, czy jest samochód.
No jest!
Jest. Proszę?
Proszę ten dobry. To tam się. Proszę.
To czapkę jeszcze.
Białą czapeczkę.
Dzień dobry.
Hej. Zobacz, kogo to jest?
Twoje regały, widzisz, to same zielone.
Dzwonił do ciebie i się umówił z tobą, bo chce iść z tobą do Kasi na patering.
Daj spokój. Sama Kasia co do swojej przyszłości ma zmieniające się bardzo pomysły. Od tego, że będzie pracowała jako sekretarka u tatusia, poprzez to, że będzie telefonistką, bo uwielbia telefony i rozmowy. Ostatnio ma etap, że będzie lekarką. Tak Kaśka to widzi. Ja co do tego, jaki będzie jej zawód, nie mam jeszcze żadnych wyobrażeń. Natomiast jestem już spokojna o nią i nie ma we mnie tego niepokoju, który był, kiedy ona była zupełnie mała i stałam nad jej łóżeczkiem i zastanawiałam się, czy ona kiedykolwiek do mnie coś powie, a jeśli powie, to czy to będzie miało sens.
Nie będą chodzić do Biedronki.
Teraz jestem o nią spokojna. To już będzie kwestia jej wyboru i decyzji życiowych.
Wszystkie będą do kangurów. Te kangurki to Mila do Biedronki.
Jak ona pokieruje swoim życiem. Teraz już widzę, że ona jest zdolna do tego, żeby to życie wziąć w swoje ręce.
Biedronki. To piosenkę właśnie.
Wzięła. Ostatnio miałyśmy rozmowę na temat kolczyków. I ma kolczyki, <laughs> choć wcale ich nie chciałam. Także wzięła w swoje ręce. Wzięła i z ulicą to minęło 10 lat.
Niespotykany hart ducha, radość i pasję życia. To wszystko pozwala zachować jej nadzieję i pokonywać trudności. W Fundacji Daj Szansę działalność jej obejmuje współpracę i pomoc wolontariuszom, podopiecznym oraz ich rodzinom. Najbardziej pociąga Kasię pomaganie chorym dzieciom. Od pewnego czasu pomaga koledze ze szkoły Markowi, który ma indywidualny tok nauczania, a przez to mały kontakt z rówieśnikami.
Pomagała na obozie rehabilitacyjnym latem 2003 roku w opiece nad dziećmi. Systematycznie pracuje jako wolontariuszka w szpitalu dziecięcym. Ukończyła kurs ratownictwa przedmedycznego organizowany przez Maltańską Służbę Medyczną. Potrzebne jej siły czerpie z modlitwy we wspólnocie Góra Syjon.
Teraz, kiedy po 10 latach wracamy pamięcią do tych wszystkich minionych, to myślę, że to, co Kasia osiągnęła, pewnie też trochę dzięki nam, to to wszystko po prostu przerosło to, o czym myśmy marzyli, czy co sobie projektowaliśmy, bo tak zawsze rodzice, czy adopcyjni, czy biologiczni sobie projektują. No to był okres 10 lat temu, kiedy ona zaczynała właściwie edukację podstawową, to była pierwsza czy druga klasa. W tej chwili jest w pierwszej klasie liceum. Oczywiście skala trudności i stopień trudności to są adekwatnie podwyższone i zmienione. Natomiast to, co jest wyraźnie nowe, to jest w tej chwili czytelny i jasny taki dojrzały stosunek do świata, do siebie, do ludzi, a przede wszystkim dobro, jakie, takie społeczne dobro, jakie z niej emanuje i po jakie ona też umie korzystać. To jest człowiek po prostu z otwartą głową. Ona ma jakby pomysł na życie, że ona ma przed sobą wizję. Ona może nie jest jakaś precyzyjna ta wizja, ale ona tak rzutuje się w przyszłość, ona nie wisi na nas. To jest chyba głównym sukcesem tego programu rehabilitacji wczesnej domowej, że ona wtedy obarczana obowiązkami i sięgając po przywileje, po nagrody, rozwinęła w sobie takie działanie, że warto, że się opłaca, w tym dobrym słowa tego znaczeniu, że przyjdzie po niepogodzie pogoda. Ona jest człowiekiem, który na osi czasu dość znakomicie siebie umieszcza i to jest główną cechą jej samodzielności, jest to, że ona stanowi o sobie, no chodzi tak jak chodzi, może będzie jeszcze troszkę lepiej kiedyś chodziła, może operacja będzie potrzebna, ale ważniejsze, ona ma po co iść.
Zawsze lubiłam pomagać innym i zawsze byłam w gorącej wodzie kąpana i zawsze byłam, że ja muszę coś robić. Ja byłam energiczna, ja po prostu taki mam charakter, taki mam temperament, że no, jestem taka, jaka jestem. I to nie znaczy, że ja jako osoba niepełnosprawna nie mogę realizować swoich marzeń, bo przyznam się, że to było moje największe marzenie, zostać ratownikiem i ono się spełniło.
Ta działalność wolontarystyczna to zaczęła się parę lat temu, to były próby i systematycznego wyjeżdżania i pomocy przy opiece, czy przy zajęciach, czy przy zabawie u jednego, potem jeszcze u drugiego dziecka z niepełnosprawnością. No potem, kiedy pojawiły się młodsze siostry, to zaangażowała się bardziej na rzecz Ich adaptacji po adopcji tutaj do warunków domowych, a mniej więcej od roku rozpoczęła po kursie takim sanitarnym maltańskim te swoje dyżury w oddziale dziecięcym. To spełniło swoją funkcję. W tej chwili to jest zawieszone z powodu jej stanu zdrowia, bo tam przeżywała i przygody takie pozytywne i negatywne. No, otarła się o rzeczywiste pozadomowe życie inne niż naukę. I wydaje mi się, że to był czas bardzo cenny, kiedy też występowała w roli kogoś, kto daje, ale też kogoś, od kogo nieraz nie chciano brać. Nieraz chciała z tą swoją pomocą, z tą ofertą wychodzić, a była jakby hamowana przez to, no chociażby, że nie ma wykształcenia, czy przygotowania, czy wszystkich warunków potrzebnych po temu, żeby być w pełni kompetentnym ratownikiem. Ale ona się tym nie zrażała.
Gdybym